Czy jesteś wiosna? O, szkoda. Prosto nadal.
Idziemy do lasu narobić hałasu.
Ej, którędy skręcamy?
To małe nadąża całkiem nieźle. Niedługo przyjdziemy z Oliwką tu biegać. I z Amelką też. Tak, tędy. Idziemy szczytami gór.
Ale dziki zryły.
Prosto. No i tu wchodziliśmy w zeszłym roku. Inaczej mięśnie pracują, kiedy chodzi się czy biega po górkach. Oliwka nie może wytrzymać, nogi jej same biegają. Chociaż tata mówi, żeby jeszcze dzisiaj nie biegała.
Tak, tych drzew. Oliwia, czekaj.
Dzisiaj wyjątkowo dużo samochodów. Ludzie przyjechali na spacer do lasu. Tata będzie biegał. Nie, tata będzie szybko biegał, nie zdążysz. Oliwka też nie zdąży.
Ktoś tam przemyka między drzewami. To chyba Oliwka. Goni, goni. Zbliżamy się do najstarszej sosny w Polsce.
Mama, to ci.
Nagrywasz?
Nagrywam ciebie, tak. Pomachaj.
Mama.
Tutaj jest chyba nora lisa.
Lisek to toli! Lisek to toli!
A Amelka echo powie?
He-ha! Echo! He-ha! Echo!
Chodź, Amelcio, chodź, daj rączkę. Idziemy. Chodź.
Ha, lisek. Okej. A ja bym go liki. O, co to jest?
To jest pniak. Pniak.
Jeszcze pół kilometra. Jeszcze pół kilometra. Jeszcze 500 metrów.
Chodź, Amela. To idziemy już do domku. Chodź. No chodź, chodź.
Spotkałem się w lesie 9 osób biegających. Jest to trochę więcej, bo tak 5-6 biegało normalnie. Natomiast jeśli chodzi o zatrzęsienie ludzi, to wszędzie słychać ludzi. O, tam krzyczą moi. Przebiegłem 5 km i od 1 marca poprawiłem mój czas o 3 do 4 minut, bo zmieściłem się w pół godziny w te 5 km, a dokładnie przebiegłem tą samą trasą, którą biegłem poprzednią, czyli zrobiłem duże koło, a potem zrobiłem małe kółko. I tuż przed bramą wyskoczyło 5 km. Dokładnie ten sam dystans, dokładnie ta sama trasa, tylko czas lepszy. Nie wziąłem wody do picia i mnie teraz suszy. Jak zacznę kaszleć, to ktoś pomyśli, że jestem zarażony.
No tak, ale to...
Wszędzie ludzie. Przed chwilą obróciłem się w kółko i naliczyłem w ciągu minuty w okolicy 21 osób. Normalnie nawet w niedzielę biegając, to na całej trasie nie wiem, czy zliczyłbym taką ilość osób, jak tutaj w zasięgu wzroku. Wszyscy teraz z parków, jak ktoś skomentował po drodze, przerzucili się do lasu. Widzę kolejne osoby biegające, to już kilkanaście osób dzisiaj w lesie biega i niezliczone ilości osób spacerują. Na parkingu dzisiaj brakuje miejsc, więc jest podobnie jak w niedzielę, może nawet trochę więcej, 1 marca, bo coś w tym roku większa ilość osób odpoczywa aktywnie. Tak wygląda za mną parking. Brakuje miejsca na ulicy i jeszcze tu stoją, także myślę, że dzisiaj jest pobity rekord. A to cała nasza ekipa. Mam nadzieję, że wszystkich obejmuje. Idzie bąbel mały. Dzisiaj zrobił chyba swój rekord w kilometrach.
Bo 2 km robiła w zeszłym roku Amelka, a w tym roku to jakieś 3,5 km, jak dojdziemy do domu. Generalnie już pobiła, ale jak dojdzie do domu, to będzie miała prawie podwojony dystans. Więc jest progres u tego małego szkraba. Cieszę się, Amelka?
Ale od razu do buzi proszę włożyć. Nie trzymać paluszka.
Tu zrobili wycinkę, a my skręcamy w prawo, żeby iść dalej przez las. Chciałem powiedzieć, że tu nie było takich szerokich ścieżek. Mama ma chyba jakieś indyjskie geny. Jakby ktoś nie wiedział, na jakiej zasadzie działa echo, to informuję. Jedno dziecko krzyczy tu, drugie tam odpowiada.
La, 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 la.
To jest drzewo,
To daleko.
a tu jest mech.
La, C,
O, drzewo jest wielkie i wysokie. Dzisiaj na biegi zabrałem ze sobą rękawiczki i było tak ciepło, że ich nawet nie wyciągnąłem z kieszeni. Cały czas tam przeleżały, dopiero teraz sobie przypomniałem, że miałem rękawiczki. Także idzie wiosna. Czy jesteś wiosna? O, szkoda. A kto ty jesteś?
Omega.
Gonimy mamę. Proszę, jak przyspiesza ta ekipa z przodu, a my ich gonimy. Mama wyciąga nogi jak może. Oliwka już biegnie, a my i tak ich dogonimy.